Arciu, gdzie ty idziesz? Gdzie idziesz? <laughs> Idziesz nad jezioro? Tak? Najpierw idziemy przejść się gdzieś po krzakach, bo Ares jest trochę nadpobudliwy. I później dopiero pójdziemy na plażę. Szczerze myślałam, że będzie dużo ludzi dzisiaj na plaży, a patrzyłam z drugiej strony i chyba są dwie osoby albo trzy. Ale my i tak najpierw pójdziemy tu, Arciu, w krzaki. Przez najbliższy czas będziemy w mieście, więc nie pytajcie, gdzie Kokolinka, bo ja też już tęsknię za Kokolinką. A zobaczcie, namiastka wsi, balot na polu. Widziałeś, Arciu? Jeden balot. My tu mamy takie tajne przejścia. Tylko boję się go na razie puścić, bo... Co to było? Nie wiem, czy ktoś nie będzie szedł z naprzeciwka. Coraz jakieś ptaki wyskakują z krzaków. Ile butelek wszędzie leży. Okej, możesz iść. No idź. Czemu ty dzisiaj taki nadpobudliwy jesteś? Co? Dopiero dzisiaj mi się przypomniało, że zostawiliśmy u babci kapok dla Aresa i trochę się będę bała, jak będzie pływać, że dostanie padaczki w wodzie. Chyba nie będzie za głęboko wchodzić. Jak wychodziłam z domu, to tak pomyślałam, że może byśmy poszli na łódkę, ale potem przepłynęła motorówka i mi się <laughs> przypomniało, jak walczyliśmy o życie na łódce. Fuj, zostaw to. Za chwilę komary zjedzą mnie żywcem w tych krzakach. Musimy, Arciu, przyspieszyć trochę. Myślałam, że zabłądziliśmy, ale tu chyba jest przejście. Jest przejście tu, Arciu? O matko! Co to za przejście? Ja nie wiem, Arciu, czy ja chcę tam iść. Znów jakiś ptak wyskoczył. Wiesz co? Chodź jednak naokoło. Co zrobiłeś? A, trawy zjadłeś. Znaleźliśmy dobrą ścieżkę. A tam widzę, ktoś idzie z naprzeciwka. Chodź, Arciu, na smycz. Ares! Szybko na smycz. Gdzie idziemy, Arciu? Do wody? Przed chwilą kotek szedł na spacer. I nawet wiedział, że ma się schować, jak idzie pies. <laughs> Ale mnie komary pogryzły. Poczekaj. Musimy stan wody najpierw sprawdzić. Poczekaj. Tu jest za brudno chyba. Chodź, znajdziemy inne wejście. Chodź, zobaczymy tu. Albo ja wiem, gdzie pójdziemy, Arciu. Tam, gdzie była ta opona do drzewa przyczepiona. Ale ładny widok. Ktoś sobie płynie kajakiem i to nie my. Albo dobra, wejdziesz najpierw tu. Tylko ostrożnie, tak? Okej. To w ogóle nie było ostrożne.
Co chcesz? Co byś chciał? Wchodzisz tu? To wchodź. No wejdź. Akurat jak znaleźliśmy sobie miejsce, to ktoś tam przypłynął. <laughs> A tu Arciu? Arciu! Ares! Tu jest też dobre wejście. Zawsze się boję, że tu mogą być jakieś haczyki po wędkach. No, możesz tu wejść. No, wskakuj. Na pewno dostanie uczulenie, bo on pił tą wodę. Tak, dostaniesz uczulenie. Jeszcze będziesz wymiotował po tej trawie. Słuchaj, nie wziąłeś kapoku od babci. Nie wziąłeś żadnej zabawki. Ja ci się boję rzucić tam patyk. Nie, bo ja... Nie! <laughs> Nie ochlap mnie. Odsuń, odsuń się ode mnie. Ja cię nie będę ratować, bo ja nie umiem pływać. Ja no żartuję, umiem pływać, ale nie umiem ratować nikogo. Idź do przodu. Szczerze, poszłabym na łódkę, bo zobaczcie, nawet jest pusto. Jakieś tylko kajaki pływają i żaglówki. <laughs> Żaglówki pływają, a wiatru nie ma. No ale jak zobaczyłam tą jedną motorówkę, jaką falę zrobiła, <laughs> to od razu mi się mój koszmar przypomniał. Nie wiem w ogóle do kiedy jest wypożyczalnia łódek. Może w jakiś dzień jeszcze się uda. Arciu, czy to ty śmierdzisz taką zdechłą rybą? Czy ta woda? <laughs> Mam nadzieję, że nie Ares. Tak się zastanawiam, czy go wykąpać po tym. Ale on i tak już pił tą wodę, więc jak ma dostać uczulenie, to dostanie. Słyszysz? Motorówka płynie. Jeszcze jej nie widać, ale ją słychać. To nie, nie idziemy na łódkę. Ja się boję. Chodź, musisz tu blisko mnie chodzić, Arciu, bo ja nie widzę, czy tam ktoś idzie, czy nie. Słyszysz? Ares! Chodź, bo ja nie widzę. Tu za mną masz iść. No nie! <laughs> Ochlapałeś mnie. Idź. Idź, bo wchodzisz i wychodzisz tylko.
Jak nie jesteśmy u babci, to nie wiem, co mam dla was nagrywać. <laughs> Jeszcze pełno ludzi chodzi i ja mam wrażenie, że zachowuję się jak obłąkana, mówiąc sama do siebie. Chodź, Arciu. Chcieliśmy zobaczyć na plażę. Może na plaży nam się uda wykąpać. Dobra, jednak jeżdżą cały czas motorówki. Zobaczcie, żaglówka pływa, a jest dosłownie wiatr dwa na godzinę. Więcej nie ma, bo w ogóle prawie nie ma wiatru. Chodź tu z brzegu. No wchodź. Arciu spojrzał się na mnie i powiedział, że beze mnie nie pływa. Musimy kiedyś w jakiś dzień z samego rana przyjść, jak nikogo nie będzie. To sobie w dwóch popływamy. Arciu, czemu sam nie chciałeś pływać? Bo piłeczki nie masz? Arciu, nie ma piłeczki, nie ma kapoka. Zobaczcie, ile małych rybek, widać je? Mam okulary ciemne i nie widzę. Widać chyba, nie? Jakie maluszki, ale ile ich jest? Zobacz, Arciu, chcą nas podpuścić. Że niby nikt nie pływa na motorówkach. Ale my wiemy, że co jakiś czas przepływa motorówka. Co, Arciu, chciałbyś jeszcze porobić? Chcesz gdzieś iść jeszcze? Do Azy? Ares, idziemy do Azy? Czy ty się obraziłeś na mnie, czy coś? Że masz taką minę? Arciu, idziemy do Azy? Patrzcie, obraził się na coś. Chyba jakiś piesek idzie z naprzeciwka. No gdzie masz Azę? No wołaj ją. Dogrywamy z Arciem kolejnego dnia, bo wczoraj Aza nie przyszła do Aresa, więc my dzisiaj przyszliśmy do Azy. No wskakuj. Azucha! Chodź, Aza! Aza! Chodź! Chodź, Aza! No chodź.
Aza, nie masz siły się bawić z Aresem? Nie? Nie masz siły? Chodź z nami do góry, chodź Aza, chodź. Chodź do góry pójdziemy, chodź. Chodź Aza, chodź. Chodź Aza. No chodź. O, jednak Aza idzie z nami do góry. No idź. Albo nie. Albo idzie tu. Chodź Aza. No nie, poszła sobie znowu. Chodź Aza. Chodź do nas Aza, chodź. Chodź do nas szybko, chodź. Chodź tu koło nas. Arciu się załamał, że nikogo nie ma i nie dostanie jedzenia od nikogo. Bo on zawsze od wszystkich sępi jedzenie. Arciu, nie ma nikogo? I nic nie dostaniesz? Aza wstała. Kto tam idzie, Aza? Po Azie już widać, że ma zwyrodnienia stawów. I to mocno widać. Poszła sobie? Poszła sobie Aza. Ale w porównaniu do Aresa to Aza ma bardzo ładne oczy. Bo Ares ma strasznie mętne, a Ares za to ma zdrowsze stawy niż Aza, bo oni są w tym samym wieku. Tylko Aza skończyła jakoś w wakacje dwanaście lat, a Ares będzie miał w październiku. Żadnych smaczków nie dostaniesz. Nie przyszedłeś tutaj na smaczki, tylko z Azą gadać. A Aza cię olała. Nie jedz trawy. Aza! O Boże, jakaś męczona. Ona ucieka przed nami. Mi się wydaje, że przez to, że ją bolą stawy, to ona nie chce, żeby Ares ją dotykał. Zobaczcie, jak ucieka przed nami cały czas. Widzisz, dlatego Aza wczoraj do ciebie nie przyszła, bo ona nie chciała do ciebie przyjść. Jak ja lubię, jak on tak śmiesznie siedzi. Taki słodziak. On lubi tak siedzieć, że przednie łapki ma niżej. Arciu, niedługo trawę będziemy chyba kosić, co? Zobacz, jaka jest długa. Idziemy do góry? Chodź do góry. Ty nie masz co czekać, bo tutaj dzisiaj nikt nie przyjdzie. I nikt ci nie da smaczków. A ty na smaczki czekasz? Ty nawet nie możesz jeść takich smaczków jak Aza. I co, idziemy? Chcesz się pożegnać z Azą? Idziemy do domku, jak Azy nie ma. Szczeka na kogoś, słyszałeś? Idź też naszczekaj. Chodź, idziemy się pożegnać z Azą. No chodź. Tam nie, do smaczków nie idziemy, chodź.
No idź się pożegnaj z Azą. Może przyjdzie. Uciekła od ciebie? <laughs> Biedny. Ona też biedna, że ją tak boli wszystko. A wy mówicie, że przesadzam, jak mówię, że Aresa zaczynają nogi boleć. To lepiej chyba szybciej zapobiegać, niż potem, żeby był w takim stanie, żeby nie mógł chodzić. No to dzisiaj, Arciu, krótszy filmik. Idziemy do domku. Jak Aza nie chce się bawić z tobą. <laughs> Już popa robi. Robisz popa? To zrób jeszcze raz, ale takie ładne. Okej.